Hej, siemanko, i do mnie strzela Marcel.
Tak, witamy w drugim odcinku naszego luźnego grania e, Mount and Blade e, Ogniem i Mieczem.
Miałeś się nie ruszać, nubie.
Jest to pojedynek dość nierówny, ponieważ on ma muszkiet, a ja mam łuk. O, trafiłeś.
Marcel. Toż to ja jestem strzelcem wyborowym.
Aha.
Usunąłeś się, jaki nub.
<laughs>
Miałeś się nie ruszać.
Lol, mi się kończą strzały już.
O ty chamie. No mi znowu się ruszyłeś.
<laughs>
Jak się będę ruszał, to pewnie mnie trafisz.
No. A! Haha!
Lol, zabiłeś mnie w ostatnim momencie, lol.
No.
Jaki cham, prostak.
Ej, ale mi się życie nie odrobiło.
No i bardzo dobrze.
A gdzie ty jesteś? A, tutaj jesteś.
Siemanko.
Dzień dobry.
O ty chamie, czekaj, muszę miecz wyciągnąć. O ty nubie. Masz wjazd na chatę, stary.
<laughs>
Czekaj, ja sobie muszę zmienić E Q. Kurde, tak się nie zmienia E Q.
Coś ci nie wyszło.
Dobra, musimy na poważnie to zrobić, bo wiesz.
Tak, ja sobie zmienię też ustawienia. I może też wejdziemy dzisiaj na jakąś bitwę, co ty na to?
Może potem, może wejdziemy.
Dobra, zmienimy sobie trochę ustawienia.
Aj, jest. Dawaj na miecze sam pojedynek. Przecież ja wolę być Rosjaninem. Ty wiesz, że dalej masz taki ten.
Wiem, muszę zginąć. Dawaj. O. <laughs> Zyzio ze strzałą w głowie.
Ej. Siemanko. Hmm, hmm, hmm.
Mm. O, walniemy sobie screenshota. No dobra, gdzie jesteś?
Czekaj, jeszcze mnie nie ma.
Nikt tu ci nie ma.
Bo ja bardzo długo decyduję, co sobie ubrać.
Boż, dawaj szybciej, bo.
Cześć, jestem przy zamku.
Przy zamku pogięło cię?
Nie, jestem przy wiosce. W sumie biegnij w stronę środka wioski.
Lol.
Ej no, gdzie biegniesz?
Aha, tam jesteś, dobra.
No, siemanko. W ogóle się nie przywitałem.
Czemu masz?
Cześć, ja jestem Zyzio i proszę zasubskrybować mój kanał.
Nie subujcie go.
Nie, mnie nie wolno.
To jest cheater.
On tak naprawdę...
Marcel, Marcel, gdzie ty jesteś?
No. No, poszedłem za tobą.
Ale ja jestem... Jaki to? <laughs>
Co to masz za ple na plecach?
To? A to tak, taki, taka siekierka rosyjska.
Ej, lol! Audacity mi wrzuciło. <laughs> Wywaliło mi grę chwilowo.
Oj, ale Audacity działa?
Działa, działa.
Nagrywa?
Nagrywa.
Nagrywa?
Nagrywa. Dobra, gdzie ty jesteś?
Mam być sam szczery?
No.
Jestem rosyjskim topornikiem.
Chodź, przy zamku jestem.
O ja...
No ma, ostatnia, po, ostatni pojedynek i wchodzimy na bitwę jakąś.
No spoko. Tylko że wiesz,
Że co?
że dodniemy jako pierwsi.
Tak, tak.
Ej, on Izaka.
No. No i lecimy.
<laughs>
No i tego.
I ten, i to jest, to jest, to jest drugi odcinek, jak my się bijemy.
Tak.
I pech chciał, że to jest ta sama mapka.
I ci sami ludzie. Czekaj, bo mam... Spadły mi F P S-y. Moment. Moment.
No to chociaż zaakceptuj duel.
Tak, to ty mnie rozwalisz.
Ta, ja jestem honorowy, nie tak jak ty. Ty chamie.
Ej! <laughs>
Będziesz mnie tu z muszkietu.
Dobra, wchodzimy na jakąś e, bitwę.
A no tak, bo to jest ostatnie to było.
Join the game.
Już chciałem frapsa wyłączyć.
<laughs> Tak, battle, battle, szukaj battle.
Mówisz, mówisz bitwę, czyli że jak? Battle.
I masz tutaj armię koronną, serwer dziesięć osób na sześćdziesiąt cztery.
Armię koronną mam.
No to wbijasz na to.
Mogę wziąć Lizaka?
Możesz.
Dobrze.
No, nagrywam już siedem minut. To jeszcze siedem minut chyba. No, już się ładuje. Gramy w jednej drużynie czy przeciwko?
Gramy w jednej.
Okej.
Dawaj do ruskich, do ruskich.
Ale jeszcze nie wszedłem tam.
To wejdź do ruskich.
O, a Ruscy jak się nazywają?
Yy, no, Moskwiadnie, Moskowi.
Moskwiarnie. <laughs> Oj, nie mogę wejść do ruskich.
Ej, dlaczego?
No, tak już jest.
O ja.
No, nie chcę kawalerii. Albo nie, chcę kawalerię. Dużo osób jest tam w kawalerii?
Tak.
Okej.
Jestem mistrzem przestworzy.
Tak? Okej, mamy tego typu rzeczy. Weźmiemy sobie lepszego konia? Weźmiemy sobie lepszego konia.
Ja nie. A właśnie, bo husarzy też mają te, nie?
A ja mam lepszą zbroję i... Nie, zbroję zostawiłem.
O ja, strzelił we mnie.
Nie wiem co.
O ja.
Ja nie wiem, w kogo strzelać.
Ja, obronił się.
A no tak. Ale mam F P S-y mi spadły.
<laughs> Zyzio, jaki fighter. O, zabił mnie.
Uuu, ale lagi. LOL.
Jezu, ja mam sześćdziesiąt F P S-ów, Marcel.
Mama, niech się trochę to ogarnie, bo strasznie.
Nie, naszych... A, dobra, waszych.
Ale co?
Spoko. Możesz być dumny.
LOL.
Jaka rosyjska muzyczka.
A ja padłem. No.
Dostałem pieniądze. A ja sto pięćdziesiąt dwa.
Czemu ja zginąłem i czemu mi się laguje?
A po co ja wziąłem ten łuk taki głupi?
Laguje mi się gra. Video option.
Ja, jesteście samą tą piechotą.
Shadow Blow.
Lol.
Czemu <laughs> ja mam takie lagi? No, koniec bitwy, jeszcze jeden został.
Przeprowadzam randomowy ostrzał.
Jest, przegraliśmy.
Ja walnąłem husarza prawie.
Tak.
Walnąłbym, gdyby był bliżej.
<laughs> Klatkujemy.
<laughs> Co? Ta, lagi. Się. On też ma słabego konia.
No, ja mam dwieście dwa.
Znaczy wiesz...
Aha, jestem bogatszy.
Ping dwadzieścia cztery to bardzo mało.
Jestem bogatszy. Gdzie są wrogowie?
No ale masz.
Tam są. Dostrzelę do kogo?
Gonię pewnego kawalerzystę.
Nie! Nie! Głupie lagi! No! Ja mam pingi dwadzieścia cztery. Ile powinno... No, to powinien, nie powinienem mieć lagów.
Ej no, weźcie mi go, nie niszczcie.
To twoja wina. Stosujemy sobie equipment.
Ja, no nie zabiłem.
Zmienimy łuk na to.
Muszę zmieniać.
A to damy na to. A co na to, na to?
No.
Na to, na to nic. A, wygraliśmy znowu. Zyzio, dużo osób zabiłeś?
Strututu.
No ma, mamy tarczę, mieczyk i łuk.
A nie wiem.
Łuk.
A nie wiem.
Tu, tu.
Jakiś taki.
Jak tam Transformersy? Podoba ci się film?
Zależy, o którą część się pytasz.
No najlepiej się w kinie tak coś.
Wiesz, jak dla mnie zawsze pierwsza część jakiegokolwiek filmu będzie najlepsza. Druga już jest po prostu... No nie dorówna nigdy tej pierwszej.
Trójka.
No chyba że chodzi o Władcę Pierścieni.
No.
Ja prawie go zabiłem. <laughs> Ja. A. O ja. Walę konia.
No nie, nie!
Dobra, bity, znaczy...
Nie!
Yy,
<clears throat> Walisz konia.
ja, ja jestem muszkieterem na koniu.
Dobra, czas zmienić sobie.
Ja na koniu.
E, muszkietera bierzemy. Najlepszy muszkiet. Czy to nie, to jest strzelba.
A my się z nim bawimy. O ja.
A ja bez konia.
No.
Może mi załapie? No, gin w końcu ten jeden Bezi.
Nie, ta...
Bezi.
O ja. O ja.
Zabiliście go. Wyfrecle.
Dlaczego?
Ej, nie dało mi muszkietu.
Dobra, wbijamy.
<laughs> Mam sam pistolet. <laughs> Ja to wygram.
Możesz mi nie uświadomić, ile czasu już nagrywamy?
Ja sobie jednak kawalerię, bo bez kawalerii nic się nie osiągnie.
jedenastu. Ech, tak więc ja ci muszę
E, koło czternastu piętnastu minut chyba, bodajże.
powiedzieć, że ja mam fajnego lizaczka.
Mm, ta.
A ten odcinek jest tak denny, denny,
Tętny.
denny. Dobra, to chciałem powiedzieć, że sam go nawet nie obejrzę. Czasami po prostu nie wychodzi.
<laughs> Zginąłem.
Wiem.
Bo strzeliłem we własnego.
I co? I potem on ci oddał?
No. Ja, zabiliśmy waszych dwóch. A gdzie ty jesteś może, co? Zaraz cię poobserwujemy.
O ja, autobalance będzie.
Strzelec. O, Zyzio idzie.
Zyzio jest piękny.
Ty jesteś kawa na kawalerii, kawalerii.
Nie, ja jestem piechotą.
Piechota, czyli marksman, tak?
O, zabiłem.
Marksmanem jesteś?
No, chyba. Właśnie zabiłem. Czuję się z tego powodu strasznie dumny.
Good saber.
On biegnie prosto na mnie!
<laughs> Ho, ho, ho. No, nie zabiłeś nikogo. A nie, zabiłeś, zabiłeś jednego.
Kupiłem sobie fulek.
Jak to full egg.
No najlepsze jakie mogłem.
Dawać szybciej.
Mam być są szczery?
No.
Nudna ta roz rozgrywka.
Mówisz? Ale to co, zmieniamy, czy jak?
Ale nie no, jeszcze raz zagram. Ty wiesz, że przerzuciło cię do nas? Co do mnie strzelił? To jesteś ty?
Który?
Znowu?
Co znowu?
No strzelają do mnie.
No to nie ja!
O ja? To jak to jest?
<laughs> Double kill! <laughs> Żyjesz? Znaczy nie żyjesz, to
Zgnijesz w najgłębszej otchłani piekła.
<laughs> Mam muszkiet w głowie. <laughs> Patrz, mam więcej zabójstw od ciebie.
Dobra, jeżeli mam być z tą szczery, to moglibyśmy już zakończyć ten jakże nudny odcinek.
No. <laughs> Ale wrzuci...
Trwa już on piętnaście minut.
Ale wrzucamy go.
Tak.
Dobrze. Dobrze, nazwiemy go, nazwiemy go Iście nudny odcinek.
Tylko że wiesz. Dobrze, u mnie też będzie tak nazwane.
Dobrze. Także dziękujemy bardzo. Jeśli w ogóle dotrwaliście do tej minuty, co jest wręcz niemożliwe. Ponieważ iż aż gdyż dlatego, że ta rozrywka...
Jak ktoś dotrwał do tej minuty, to niech to napisze, to mu kupię jakąś grę za pięć euro na Steamie.
Nie, niech napisze na przykład yy, <laughs> jakąś licz liczbę od zera do stu.
Nie no, dobra, żartuję.
O, właśnie.
Jak trafi w tą, o której myślę, to dostanie dychę.
A myślisz o dziesiątce?
Nie.
A może jakiś taki kawał na koniec, co?
Dobrze. To ja, ja opowiem, ja opowiem cicho.
No.
Ech. Hmm.
To może ja opowiem.
Czekaj.
Ja opowiem jeden, ty jeden. Gdzie poszła Ania po wybuchu? Wszędzie! <laughs>
<laughs> Ja żadnego nie znam. Może, może, może dla, dla, dlaczego Napoleon zszedł na parter?
A to mam, to mam jeszcze jeden. Nie wiem.
Nie. Kurde, ja spaliłem. <laughs> Spaliłem suchara.
To ja mam jeszcze jeden kawał. E, kłóci się dwóch Żydów. Jeden rzuca w drugiego mydłem, a ten drugi: babci w to nie mieszaj.
To było, to było obraźliwe. Dobra, kończymy.
Wiem, ale nie, nie mamy nic do żadnego e, Żyda, tak po prostu taki kawał był. Tak.
Chyba że ten Żyd jest Hiszpanem, wtedy coś do niego mamy. Ten Hiszpan nawet nie musi być Żydem, ale ja i tak do niego coś mam.
Dobra, ostatni suchar na dziś. Co robi e, pedofil dentysta? Wyrywa ósemki. <laughs>
Na razie.
No dobra, cześć.